No i słuchajcie, tutaj jakieś 2 kilometry od tego, gdzie tam stoimy, tego miejsca przy tych gorących źródłach. Idzie się trochę przez takimi polami, mówię, za jakieś 2 kilometry. I tutaj wychodzimy i tutaj jest to takie rzymskie miasto. I co ciekawe, odkryto rurę, fragmenty rur glinianych, które tam z tego Rupite, koło tej baby Wangi, prowadziły tą gorącą wodę tutaj do łaźni, do tego całego miasta, które było tak naprawdę aż na tym wzgórzu podobno. No, całe tutaj. I tutaj były właśnie, czerpali tą wodę gorącą, tak? Zobaczcie, jak Rzymianie wiedzieli. A który tu podobno IV wiek przed naszą erą. IV wiek. I tutaj tętniło życie. Fragmenty kolumnady nawet, nie? No. Super. W Rupite jest wszystko. <laughs> Praktycznie. No. Ciekawe. Cały czas widać tutaj, że idą wykopaliska. Cały czas poprzykrywane folią, kamieniami, widać pracę. Odkrywanie tych murów, pracę koparki na świeżo, nie? Zdejmują tą wierzchnią warstwę ziemi, a pod tą dosłownie jest miasto. Tak jakby to miasto było zasypane jakimiś popiołami, ziemią. Zobaczcie. To jest niebywałe. Tutaj jest grunt, nie? A tutaj są mury dosłownie 3 metry w głąb. Nie? Fragmenty wejść, więc tej ziemi musiało nie być. Nie wiem, może najechali to inni tam po Rzymianach, nie wiem. I zasypali to. Ciężko powiedzieć. Ale no, robi wrażenie. A pamiętacie, jak mówiłem w Serbii, że mamy wspólny pień językowy? Nie tylko, głównie najprostsze słowa, prawda? Ale również nazwy właśnie drzew, nazwy roślin, nazwy ptaków. Miszałow. Miszałow. A buknowień to pewnie myszołów zwyczajny. No. Tak, te pierwsze, kiedy tysiące lat temu Słowianie stanowili jedną rodzinę. Szczygieł. Słuchajcie, tutaj pisze szczigliec. Nie wiem, czy dobrze czytam, ale czytając normalnie cyrylicę, bo cyrylicę znam, to jest szczigliec. Tą rosyjską, tak? To się może różnić. A tutaj ciornogława zbriaczka. To już inaczej brzmi troszeczkę. No. Zimorodek, ziemierodno rubarcie.
Fragmenty kolumn tego miasta, nie? Jak jestem w tego typu miejscach, jesteśmy, nie? No przynajmniej, no nie wiem, przynajmniej ja się zastanawiam, ile rąk musiało takie rzeczy wykuwać, nie? Ile pracy, ile rodzin, dzieci, dzieci tych dzieci, żony i tak dalej żyło z pracy rzemieślnika, który tworzył takie ornamenty i tak dalej, nie? Kamieniarzy. No. Ile ludzi. Jakby im ktoś kiedyś powiedział, że będzie coś takiego jak Unia Europejska, chociaż oni stworzyli, nie? Swoją rzymską Unię.
Ładnie flaga powiewa.
Flaga Bułgarii dzisiaj powiewa nad tym miastem.
To są sztuczne ludziki.
Ha, tak, przez chwilę Agnieszka ma rację. Przez chwilę myślałem, że tam coś pracują. Mają jakiś <laughs> taki kołociąg, nie wiem jak to nazwać. A to są takie manekiny. Pozorują pracę, nie? Faktycznie, a ten gościu, że podaje belkę. Plan, że tak całe miasto wyglądało, ale doczytywałem, że całe te wzgórza były również ufortyfikowane. No, także ono było dużo większe, a to był po prostu centrum, nie? Widzimy to, nie? Widzimy to, że właśnie, skąd ta ziemia? Cały czas muszę to gdzieś dopytać. Skąd wzięła się taka warstwa gruba ziemi? Od IV wieku przed naszą erą. Po prostu jakby ktoś chciał zasypać to miasto. Normalnie tutaj trotuary, wejścia do domów, tutaj fronton jakiejś świątyni. O. Tutaj jakieś ekspozycje oryginalnych murów. Widać.
A to jest wczesna bazylika, ale już chrześcijańska. Ranno-chrystiańska bazylika. Early Christian Basilica. Drugi wiek. Drugi wiek. Już naszej ery. Tutaj też było. A więc po Rzymianach chrześcijanie. Albo prawdopodobnie to było tak, że chrześcijanie zamieniali rzymskie kościoły, przebudowywali je na chrześcijańskie. Idziemy wyznaczoną trasą. Normalnie tutaj to był jakiś akwedukt. Chyba z tą mineralną wodą. Plac centralny. Nie wiem, po kilku dniach pobytu nawet mi się łatwiej czyta cyrylicę. <laughs> To są lata nauki języka rosyjskiego w moim pokoleniu. No tak. Ja już dużo zabyłem. <laughs> Ale od piątej klasy podstawowej szkoły ten rosyjski był. Później całe liceum był rosyjski. I to w dużym wymiarze godzin, nie? Matura z rosyjskiego, słuchajcie, na piątkę, to wtedy to naprawdę to rosyjski można powiedzieć, że ja znałem. Dzisiaj, no cóż, jak się nie rozmawia, to się zapomina. Ale trochę. Wystarczy pobyć, trochę słów. Tutaj w Bułgarii właśnie, ta cyrylica odżywa we mnie. Tam jeszcze wyżej można, ale tam widzę, że już nic nie ma. Po prostu taka ścieżka. Jak tak tutaj chodzę, to nachodzi mnie taka myśl, słowa tej premier Włoch Meloni, nie? No, że krzyczała z trybuny, że to nie Bruksela. To było gdzieś z 2 miesiące temu, nie wiem, miesiąc.
La capitale d'Italia è Roma! Roma! È Roma la capitale d'Italia e vi dico di più, Roma dovrebbe essere la capitale dell'Unione Europea e voglio portare questa rivendicazione nel Parlamento europeo, perché la capitale dell'Unione Europea non può essere il posto più comodo dove mettere gli uffici, deve essere il posto che rappresenta meglio la sua identità millenaria.
Że to nie Bruksela powinna być centrum Unii Europejskiej, tylko Rzym.
Czy buduje się nowe imperium rzymskie? Nie wiem. Pamiętam jeszcze wcześniej, nie chcę teraz tutaj wam politykować, ale pamiętam, ona to też powiedziała przy tym Musku Elonie, który zaraz po wygranej Trumpa pojechał do Włoch. Szukał też zamku tam podobno dla siebie na rezydencję europejską. Słuchajcie, a widzieliście jak... Oj, premier czy prezydent, teraz już nie wiem, Albanii klęknął przed nią, powitawszy ją w Tiranie w Albanii.
He only does it to be tall as me.
Tam był jakiś szczyt i ona podjeżdża limuzyną, a ten gościu czerwony dywan kazał, nie? Ona idzie po tym czerwonym dywanie. Jak znajdę, to tutaj przy edycji wam pokażę fragmencik. I on klęka, tak? Przed Meloni. Tak? Jak przed cesarzem, jak przed cesarzową. Nie wiem, co to był za gest, oni wiedzą. Ale tak mi przyszło na myśl, nie? Może Bruksela i ta Unia to jest dopiero etap wstępny, a prawdziwe Cesarstwo Rzymskie dopiero się odrodzi. W sumie byłoby nawet ciekawie, słuchajcie, <laughs> być jego częścią, jeżeli Polska byłaby, powiedzmy, w ogóle inne prawa, tak? Jeżeli byłyby inne prawa. Żadnych bzdur, zielonych ładów, męczenia tych obywateli. A tutaj niedaleko był napis parafrazujący MAGA, to słowa z kampanii jeszcze, tak? Trumpa. Make America Great Again, a tutaj pisało Make Bulgaria Great Again. Także tego typu, to już nie pierwszy napis, który tu widziałem na ścianach. No dobrze, to byłoby tutaj wszystko wam do pokazania. Praktycznie pokazałem wam wszystko. Tutaj są nowe wykopy, widzę, i nowe, tak samo głębokie, tak samo głębokie. Tutaj trzeba by tak naprawdę zdjąć kawał ziemi, nawet być może hektary, po prostu zdjąć tej ziemi. A odkopało oczom ludzkim pojawiłyby się właśnie kolejne ulice, kolejne domy. Wygląda mi to na... Nie, słuchajcie, to nie jest lamperia. To raczej nie jest lamperia. To będą nawet, być może oryginalne nawet, słuchajcie, malowanie rzymskie, tak? Nieźle.
Idziemy trochę kolumnadą. Tu jest jakby, nie wiem, jakiś kanałek. Nie ma opisu żadnego, ale coś to było, nie wiem. Rzymska toaleta. Bardzo ciekawe miejsce. Jak tutaj będziecie, to po prostu zajrzyjcie. A jadąc gdzieś z drogi, to tutaj jest parking koło tego, nie? Znajdziecie na Google Maps. Bilet od razu powiem 10 lewa. Normalny bilecik.
Ładnie, ładnie ta flaga powiewa z tym, nie? Tu musisz stanąć.
I to wszystko z tego miasteczka. Hej, cześć!
Hej, tu ładny widoczek jest z tą flagą.
Bardzo ładny. Piękna pogoda. Idziemy dalej. Na razie. A tutaj po drodze, właśnie jak szliśmy do tego, do tych rzymskich wykopalisk, to proszę, już wiercą dla tego ośrodka, ale na tej tablicy jest, że to za pieniądze Unii.
A tam z tyłu za tymi domkami jest już basen.
Tak, jest już basen, więc potrzeba wody, a że wody gorące są tutaj zaraz pod powierzchnią, a więc tutaj wiertnica, słuchajcie, już odwiert jest.
Ładny to ośrodek.
No, odwiercają już studnię, będzie ujęcie gorącej wody. Tak to widzicie wygląda. Ja osobiście, mnie się wydaje, nie wiem, poprawcie mnie w komentarzach, że właśnie bułgarska inwestycja, na przykład jak ta, jest wstrzymana, tak? Bo nie ma jakiegoś pozwolenia, jakiegoś papieru środowiskowego, a unijna, słuchajcie, teren oddaje gmina za jednego lewa, tak? Czyli za darmo, bo to jest wielka unijna inwestycja. No i okej, no. Tak się robi politykę.